Mhm. Dzięki, że mnie wypychasz, kolego. Dziękuję, że mnie dalej wypychasz. O! Kolega ze streama. To co? Wykrzyknik report, nie? Kolega 3 dni nie będzie grał. Ajajaj. Zaczekajmy do końca bitwy. No, coś w ten deseń, kolega. Zrobił cały 1000. Piękny okaz. Chyba kolega reroll. <laughs> Ale konto założył dawno temu. Czy niby nie reroll. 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 Kolega bardzo chciał mnie użyć jako tarczę. Co by tu dalej napisać o nim? Kolega bardzo chciał mnie użyć jako tarczy. Jestem streamerem. Piękny okaz. To był piękny okaz stream snajpera, który chciał się wykazać swoimi najlepszymi cechami, to po zniszczeniu mnie opisał na czacie w grze. Pozdrawiam cały support i kolegę z Cytrynk. Ile tak to się pisze? A, bo ja wam tego nie pokazuję, czekajcie. Cytrynk. Cytrynk. Już wam to pokazuję. Obsługa gracza. Kolega bardzo chciał mnie użyć jako tarczy, jestem streamerem. To był piękny okaz stream snajpera, który chciał się wykazać swoimi najlepszymi cechami, co po zniszczeniu mnie opisał na czacie w grze. Pozdrawiam cały support i kolegę ze Strong. Co by tu jeszcze dopisać, widzowie? Nie było dotknięcie. To był brutalny gwałt. Streamerem i waszym kochanym cecekiem. Streamerem i waszym kochanym CC. Pozdrawiamy kolegę. Tyle starczy? A, powtórkę. Nie, nie, czekajcie, nie! Wróć, wróć! Moje zgłoszenia. A, dobra. Ten komputer, gdy Games EU Replace Ensk. Dobra. A, jeszcze raz sobie muszę skopiować jego nickname. Tak wiecie, żeby na pewno to był on. Work. Kolega bardzo chciał mnie. Dobra, jest to samo. Kropeczką.